Szczęść Boże, moi drodzy. Ile mamy sakramentów? Oczywiście siedem. Widzialne znaki ustanowione przez Jezusa, dane człowiekowi pokazujące, jak Bóg nam jest bliski, że możemy się Go dotykać. A jednym z nich jest małżeństwo, bo dzisiaj w liturgii słowa słyszymy między innymi w Ewangelii takie zdanie: co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Pan Bóg chce przypieczętować decyzję dwojga ludzi, którzy się kochają, tak samo jak chce przypieczętować decyzję człowieka, który przyjmuje sakrament święceń. Czasem jednak ktoś mówi, a czy ten ślub jest potrzebny? Przecież my i tak się kochamy. Mam takie poczucie, że trochę jest tak, że wybieramy sobie to, co nam jest wygodne z nauczania Jezusa. I patrząc na sakramenty, chrzest, wiadomo, konieczny. Dobrze, żeby ksiądz też odprawił mszę świętą, wyspowiadał albo namaścił. Ale ślub czy bierzmowanie, gdzie potrzebuję przecież tylko dokumentu do tego, żeby być chrzestnym, no to już może nie muszę się tak do tego przykładać. Zobaczmy dzisiaj, czy przypadkiem tak z nami nie jest, że lubimy wybierać to, co nam jest wygodne z nauczania Jezusa, a to, co nam niekoniecznie leży, to mówimy raczej nie przesadzajmy. Do zobaczenia, szczęść Boże.